Chwała Panu Bogu. Tak jak Mariusz to pięknie powiedział, jeśli się człowiekowi zabiera jedno, to powinno mu się dać coś drugiego. Jeśli chrześcijaninowi zabiera się świat i układy ze światem, to powinien otrzymać braterstwo, powinien otrzymać rodzinę, taką, która żyje. <clears throat> I to się przejawia w wielu, wielu rzeczach. I między innymi wspomniał też Mariusz o modlitwie jedni za drugimi. Dziękuję Bogu za ten dobry czas, za piękne świadectwo Aliny, za świadectwo, za słowo Pawła, Mariusza. O tej pięknej górze. <clears throat> Powiem wam, że ta góra wcale nie jest taka piękna jak majestatyczne szczyty. Nie wiem, nawet, no nie mówię Himalajów, bo nie widziałem ani, ale na zdjęciach. Po prostu jakaś tam góra. Jakaś tam górka, z niektórych stron trudno zauważyć, że to górka. <clears throat> Ale piękna i tyle słów, co o tej górze napisane, o żadnej najwyższej, czy najpiękniejszej, czy najbardziej majestatycznej górze nie jest napisane. O żadnej innej górze świata. A o tej dlatego, że jest to góra, góra Pana. Że tam się działy rzeczy, w których był, Bóg był obecny i, i dlatego ona jest taka niezwykła i nie ma sobie równej. <clears throat> Nie wiem, myślę, że, że to jest, może, może to czytał Andrzej Bajeński, <clears throat> ten fragment, jeden z tych fragmentów. Tak, chyba tak. Nie wiem. <clears throat> W Ewangelii Łukasza w dwudziestym rozdziale, tak, czytał ten wcześniejszy, wcześniejszy fragment Andrzej, a później tylko wspomniał o tym, co, co się działo dalej. Nie czytał akurat tego fragmentu. <clears throat> Czytał o tym pytaniu, czy chrzest Jana jest z nieba, czy od ludzi.
Tak, a jak ten środek tutaj? <clears throat> Jak Pan posyła sługi do, do dzierżawców winnicy i na koniec w trzynastym wierszu rzekł wtedy właściciel winnicy, co mam uczynić? Wyślę syna mego umiłowanego, może tego uszanują. Lecz gdy go wieśniacy ujrzeli, rozprawiali między sobą, mówiąc, <clears throat> to jest dziedzic, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. I wyrzuciwszy go poza winnicę, zabili. Co więc uczyni im właściciel winnicy? Przyjdzie i wytraci tych wieśniaków, a winnicę odda innym. Usłyszawszy to, rzekli, przenigdy. On zaś spojrzawszy na nich, rzekł, cóż więc znaczy to, co napisane? Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Każdy, kto by upadł na ten kamień, roztrzaska się, a na kogo by on upadł, zmiażdży go. A uczeni w piśmie i arcykapłani chcieli go dostać w swoje ręce w tej właśnie godzinie. Lecz bali się ludu, zrozumieli bowiem, że przeciwko nim <clears throat> skierował to podobieństwo. Wyślę syna mego. Lecz gdy wieśniacy to ujrzeli, zaczęli między sobą rozmawiać i mówili, to jest dziedzic, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. Pomyślałem, czy, <clears throat> czy aż do tego się dopuścili faryzeusze nauczeni w piśmie, czy takie właśnie myśli im przyświecały. Wiemy, że go nienawidzili, wiemy, że Jezusa nienawidzili, nie przyjęli, wiemy, że <clears throat> nie chcieli się poddać, przyjąć Jego słów, poddać się Jemu, bo, ale żeby aż tak mówić, to jest dziedzic, czyli rozpoznali go, że to jest dziedzic, że to jest syn właściciela winnicy. I taka straszna myśl. Zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. I myślę, że w, jeśli Pan Jezus nie powiedział nic na wyrost, ani <clears throat> coś, co nie pasowało do, do danej sytuacji, ani do nich. I myślę, że to właśnie było tak, że oni wiedzieli, że to jest. Mieli więcej, powiem tak inaczej, mieli więcej dowodów na to, że to jest Syn Boży, posłaniec z nieba, niż dowodów na to, że to jest, że to jest tak, jak mówili o nim. Ten, który miesza w narodzie, ten, który buntuje, ten, który Przyszedł narozrabiać raczej niż, niż coś dobrego uczynić. Więcej mieli dowodów na to, że to jest posłaniec Boży, Syn Boży. I stąd tylko krok był do tego, żeby uwierzyć, że to jest Syn Boży. <clears throat> I prawdopodobnie mieli świadomość tego, że to jest Syn Boży. Że rozpoznali go tak, jak ci wieśniacy rozpoznali tego syna i powiedzieli, to jest dziedzic. I powiedzieli, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. <clears throat> Które dziedzictwo? To ich dziedzictwo. Ich dziedzictwo, ich, ich sytuacja, ich pozycja, ich... No oni byli, oni mieli wyrocznie, że tak powiem, jeśli chodzi o prawo, o Biblię, o, o Boga. Oni mieli patent, jedyny w świecie. Nim się szczycili. Myśmy z ojca Abrahama. To był, to była ich chluba. To było ich dziedzictwo. Jezus przyszedł ruszyć to dziedzictwo. Chciał je oprzeć już nie na Abrahamie, a na sobie. Na tym, do który, któremu Abra, którego Abrahamowi było obiecane. <clears throat> Abraham nie przyszedł zlekceważyć Abrahama, absolutnie, Pan Jezus, ani go poniżyć, ale przyszedł, aby i próbował pokazać im to, co Abrahamowi było obiecane, pokazać im syna obietnicy. Oni woleli trzymać się swojego dziedzictwa. Woleli, bo było im wygodnie. Woleli, bo nie trzeba było zmieniać życia. Woleli, bo nie trzeba było się uniżać. Prostych rzeczy nie trzeba było. <clears throat> Bo nie trzeba było przyznać się, że jest się grzesznikiem, bo nie trzeba było przyjąć chrztu pokuty. Woleli bronić swojego dziedzictwa i powiedzieli, zabijmy go, a dziedzictwo będzie nasze. Zost- Wreszcie będziemy mieli spokój. Nikt więcej nie naruszy, bo nikt do tej pory tak nie trząsł ich podwalinami. Nikt. To, co zbudowaliśmy, zostanie nasze. <clears throat> I dlatego Pan Jezus im mówi, i, i gdy Pan Jezus pyta się, co więc uczyni właściciel winnicy tym, którzy zabili jego syna? Przyjdzie i wytraci tych wieśniaków, a winnicę odda innym. I oni słysząc to mówią, przenigdy. Tak się nie może stać. Oni zrozumieli, co to znaczy wytraci wieśniaków. To znaczy odrzuci ich, wytraci ich, zniszczy ich, skończy z nimi. To jest jedna rzecz. I oni mówili, przenigdy z nami? Przenigdy. A druga rzecz, winnicę naszą odda innym. Jak to? Dziedzictwo Abrahamowe innym?
Bóg stanie się przyjacielem innych? Bóg stanie się Bogiem innych? Nie nas. Do tej pory był tylko nas. To przenigdy oznacza dwie rzeczy. Przenigdy Bóg nie zabierze nam naszego dziedzictwa i przenigdy Bóg nie odda naszego dziedzictwa innym. Przenigdy. <clears throat> Tak byli w tym utwierdzeni, bo jakżeż mogło się stać inaczej? Po ludzku by się nigdy tak nie stało. Ale ponieważ Bóg tak zamierzył i Bóg o tym mówił, a oni tego nie chcieli przyjąć. Mówią, przenigdy. Pan Jezus patrzy na nich i mówi, to co znaczy to, co jest napisane? Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Mówi wyraźnie, wskazuje na siebie i na nich. Odrzucacie mnie. Co to znaczy? Kamień, który odrzucili budowniczowie, wy, stał się kamieniem węgielnym. Stał się najważniejszym kamieniem. <clears throat> Kiedyś od kamienia węgielnego zaczynała się budowa domu. Można powiedzieć tak, nie ruszył, nie ruszyła żadna budowa żadnego domu, jeśli nie był położony kamień węgielny. On jest najważniejszy, pierwszy i później się na nim buduje. Mamy kamień węgielny w tym domu nawet. Widzicie go, możecie go zobaczyć. Tylko wyjdźcie z, z tego i przejdźcie do końca budynku i zobaczycie, bo żeśmy go odsłonili, nie zasłaniali. Jest tutaj kamień węgielny, tutaj, o, tu z boku. To jest taki, taka już tradycja, wiecie, ale tak się kiedyś zaczynało i to zostało, bo <clears throat> i do dzisiaj w wielkich jakichś znanych budowlach symbolicznie już to już jest tak, ale jest murowanie aktu erekcyjnego, czy tam czegoś, czy kamienia węgielnego, tak to rozumieją. Ale tak to znaczy, co to, zna, to znaczy to słowo, to określenie kamień węgielny jest to początek budowy, tej właśnie budowy, tego właśnie domu. To jest, żaden inny dom <laughs> nie będzie tu stał. To właśnie dla tego domu jest położony kamień i teraz można budować. <clears throat> I teraz budowniczowie odrzucają Jezusa, odrzucają Jego naukę, odrzucają Jego propozycję, a On staje się, pomimo tego, że oni Go odrzucają, Bóg czyni Go kamieniem węgielnym domu Bożego.
I każdy, kto by upadł na ten kamień, roztrzaska się. A na kogo on by upadł, ten kamień zmiażdży go. Każdy, kto odrzuca ten kamień, <clears throat> każdy, kto upada na niego, roztrzaska się. I to jest słowa, to są słowa wyraźnie skierowane do faryzeuszów. Roztrzaskacie się. Myślicie, że obronicie wasze dziedzictwo, ale roztrzaskacie się, bo uderzycie o ten kamień, bo jest konflikt. Wiecie, każdy, kto uderzy, kto, kto uderzy się o ten kamień, roztrzaska i każdy, na którego ten kamień spadnie, roztrzaska się, zginie. Jaka jest jedyn, jakie jest jedyne wyjście? Jakie jest jedyne wyjście? Być w zgodzie z tym kamieniem. Zgodzić się, przyjąć, zaakceptować, uznać, że to jest kamień węgielny. To jest kamień węgielny mojego życia. To jest kamień węgielny mojego małżeństwa. Młodzi. Jeszcze nigdy w historii zboru nie było tyle młodych par, które zamierzają budować małżeństwo. Powiem wam, ja, ja mam obawy, czy dacie sobie radę. Bo myślicie, że sobie dacie radę. Macie prawie pewność, że sobie dacie radę. Nie wiem, na ile jesteście silni, żeby, gdy przyjdą, żeby wtedy, gdy przyjdą próby, gdy przyjdą doświadczenia, że będziecie umieli oprzeć się na Chrystusie. Że będziecie umieli podporządkować się Chrystusowi, a może będziecie bronili swojego dziedzictwa. A ja myślałem, że to tak będzie. A ja myślałem, a mówiliśmy, że to ma być tak. Co to się dzieje? Co to się dzieje? Wiecie, każdy, to, to jest, to jest, wiecie, to się zaczyna od wielkich marzeń, to się zaczyna od wielkich pragnień, od, od, od dobrych pragnień, od dobrych pragnień. I to jest takie dziedzictwo. Żona, przyszła żona ma swoje dziedzictwo, swoich marzeń, swoich pragnień, swoich sposobów, swojego sposobu. Będę tak postęp- będę dobrze postępować, dobrze. Ale co stanie się, jeśli na twoje dobre postępowanie mąż zareaguje niedobrze? Ja będę miłował swoją żonę, ja będę naprawdę dbał o nią, będę ją kochał. Ale co się stanie, jeśli na twoje takie działanie przyjdzie moment, taki moment, że ona zareaguje absolutnie nie tak? Co się stanie? Co się stanie z twoim dziedzictwem? Rozsypie się. Tak jak Paweł czytał to słowo. Ludzka droga wydaje się człowiekowi słuszna.
Dzieła człowieka wydają się piękne, ale Pan, Pan dokonuje korekty. Czy będziecie mogli wtedy, czy będziecie mogli wtedy zaakceptować kamień, który Bóg postawił, który Bóg dał? Czy się rozbijecie o niego? A może zmiażdży was? Jak, będzie, jak będziecie w konflikcie z kamieniem węgielnym, z Jezusem Chrystusem, to nie dacie rady. I zamiast się cieszyć, radować, będziecie płakać. I powiecie, co to, czy moje małżeństwo takie, tak miało być dobrze? Wszystkie inne są szczęśliwe dookoła chyba. Dlaczego są szczęśliwe? Nauczyli, nauczyli się, nauczyli się, że każda droga wydaje się człowiekowi słuszna, ale Pan bada serca. Nauczyli się, że nie, że, że nawet te dobre chęci palą na panewce. I nie ma, i nie ma sił, żeby, żeby, żeby zacząć od nowa, żeby przebaczyć szybko, bardzo szybko, żeby postąpić tak, jak kamień węgielny nas uczy. Żeby tak, tak żyć i tak budować, na, jak, jak na tym węgielnym kamieniu, a na tym węgielnym kamieniu, którym jest Jezus Chrystus, tam nie można budować złych rzeczy, krzywych rzeczy z piasku, ze słomy. Nie można. Słowo Boże mówi, żebyśmy budowali ze złota, z drogich kamieni, ze srebra. Bo inaczej się nie da budować. Na tym kamieniu się nie buduje z takich rzeczy. Jeśli ktoś buduje, to co się z tym dzieje? Pali się, spłonie i rozsypie się. Każdy, kto by upadł na ten kamień, roztrzaska się, a na kogo by on upadł, zmiażdży go. A uczeni w piśmie i arcykapłani chcieli go dostać w swoje ręce w tej właśnie godzinie, ale się bali ludu, zrozumieli bowiem, że przeciwko nim mówi i przeciwko nim skierował to, to podobieństwo. I zajrzyjmy do ósmego rozdziału Izajasza, z którego jest przywołany ten, Pan Jezus przywołuje ten, ten wiersz. <clears throat> To jest czternasty wiersz ósmego, ale przeczytajmy trzynasty do, do szesnastego. Tylko Pana zastępów miejcie za świętego. Tylko Pana zastępów miejcie za świętego. Tak powiem, in, in, tak żebyśmy rozumieli to bardziej i może szerzej, żeby tylko, no tak, kto, kto inny, jak nie On święty. Ale tylko Pana zastępów miejcie jako tego, który zastępuje wszystko i jest wszystkim. Wszystkim. Tylko Pana zastępów miejcie jako wyrocznie na wszystko, na wszystko. Niech On będzie waszą bojaźnią i On waszym lękiem. On.
Ma być naszą bojaźnią i On ma być naszym lękiem. Dobrze mieć ten lęk. Dobrze mieć tą bojaźń. Dobrze, to nie, wiecie, to nie boli, ja powiem tak. Jeśli się boimy Pana, jeśli, jeśli odczuwamy lęk przed Jego świętością, przed Jego sprawiedliwością, przed Jego ognia, ognistym wzrokiem, przenikającym wszystko, dobrze jest. I to nie, to nie boli, wiecie, to nie przeraża ten lęk. Z nim się źle nie żyje. Z każdym innym lękiem źle, źle się żyje. Ale Pan Jezus przyszedł zabrać nam każdy inny lęk. Bo Słowo Boże mówi, że w miłości nie ma bojaźni, czy nie ma lęku. Pan Bóg przyszedł zabrać nam wszelki inny lęk o zdrowie, o przyszłość, o dzieci, o ciążę, o choroby jakieś tam, co się pojawią, o pracę. Można mieć lęków, że zachorować z tego powodu i poważnie zachorować. Pan Jezus przyszedł zabrać nam wszystkie te lęki. Rozumiemy to? Wszystkie troski wasze złóżcie na mnie, to jest wszystkie wasze lęki, strachy, obawy. Złóżcie, zostawcie mi to. Ale chce nam, chciałby nam wzbudzić w nas jeden lęk przed Panem. I rozumiemy, że się źle żyje z lękiem, tak? Źle się żyje z lękiem. Jeśli ktoś jest przewrażliwiony na punkcie swego zdrowia i się boi o byle co, jak mu się źle żyje? Ile ma powodów do narzekania i do strachu, do niespokojnych nocy i tak dalej. Źle się żyje. Natomiast chcę powiedzieć tak i myślę, że to, że to nie jestem ja sam tutaj, tak? Nie jest źle żyć z lękiem przed Bogiem. Nie jest źle. Naprawdę, kiedy masz ten lęk, kiedy przychodzisz przed oblicze Boże i przychodzisz z lękiem, to, to chwała spływa do twojego serca. Nie jest źle. Kiedy ten lęk powoduje, że, że podejmujesz walkę z grzechem, z, z pożądliwościami, kiedy ten lęk sprawia, że, że rozpoczynasz, zamiast pozwolić sobie na grzech, to później przeżywasz wielką radość, zwycięstwo. Coś niezwykłego. Nie jest źle żyć z lękiem przed Panem. Cudownie jest żyć.
Niech będzie waszą bojaźnią i On niech będzie waszym lękiem i będzie wam świętością i kamieniem obrazy i skałą potknięcia dla obydwu domów Izraela. To jest proroctwo, które spełniło się w tym czasie, gdy żeśmy, gdy Jezus mówi do nich: posłałem Syna mojego, a wy żeście go zabili, ale stał się dla was kamieniem obrazy i potknięcia. Potknął się cały Izrael, i północny, i południowy. Nie było, że Juda go przyjęła, a, a, a Izrael go nie przyjął, albo odwrotnie. Nie było. Obydwa. I to jest proroctwo dotyczące czasów Jezusa Chrystusa. I będzie wam kamieniem obrazy i skałą potknięcia dla obydwu domów Izraela, sidłem i siecią dla mieszkańców Jeruzalemu. Był. I wielu się potknie o nie i upadną, i potłuką się, i będą usidleni i schwytani. Nie mamy napisanej historii, co się stało, jakie, nie mamy opisanego życia tych, tych przeciwników Chrystusa, tych, którzy z nim, tych, którzy zamierzali go zabić. Właśnie teraz go chcemy zabić. Nie ma, wiecie, ale gdyby było spisane, byłoby straszne. Byłoby takie, jak jest tutaj napisane, że będą usidleni i schwytani. O jednym możemy się tylko dowiedzieć, jest jakby o Judaszu. On też upadł na ten kamień. Nie przyjął go. I został usidlony i schwytany. I przeraża jego, jego koniec, jego życie, jego dalszy ciąg po tym, jak upadł. Zabezpieczę świadectwo, zapieczętuję naukę w moich uczniach. I będę wyczekiwał Pana, który zakrywa swoje oblicze przed domem Jakuba, a w nim będę pokładał nadzieję. Do tego miejsca tylko. Bardzo mi się podoba ten szesnasty wiersz. Zabezpieczę świadectwo, zapieczętuję naukę w moich uczniach. To, które, to świadectwo Jezusa, które uwierzyli apostołowie, <clears throat> uczniowie Pana Jezusa. Oni uwierzyli, że to jest Syn Boży. Oni zaufali Mu bezgranicznie. I w ich sercach, w sercach uczniów Pan Bóg zapieczętował swoje świadectwo. Byli tacy uczniowie, którzy nie wytrzymali do końca i przyszedł moment, kiedy się zgorszyli i odeszli. Nie mieli zapieczętowanego świadectwa, nie pozwolili na to. Jeszcze chwila, a może po tej chwili, może po tym doświadczeniu, może po tej próbie byliby już takimi jak Piotr, Jan, Juda.
którzy wytrwali. Jak Jezus powiedział, wytrwaliście ze mną we wszystkich moich doświadczeniach, pokuszeniach. Pan Jezus zapieczętował i nikt tego nie może wyrwać. Wiecie, to jest ta zgoda z tym kamieniem węgielnym, to jest akceptacja tego kamienia węgielnego. On, on nas nie roztrza- my się o niego nie roztrzaskamy, a on, ani on nas nie zmiażdży. Żeśmy zaakceptowali go, żeśmy powiedzieli, tak, to jest kamień węgielny, to jest początek naszej budowy, to jest początek naszego życia. Chwała Ci, Boże, że dałeś taki początek niewzruszony i piękny dom budujesz. I w nas Bóg zapieczętował i tego świadectwa nie wyrwie nam nikt. Chwała Jezusowi. Nie wyrwie nam fałszywa nauka, nie wyrwie nam diabeł, nie wyrwie nam prześladowanie, bo nie wyrywa dzieciom Bożym. Widzimy to. To jest świadectwo, które ciągle, ciągle oglądamy. Zabezpieczę świadectwo i zapieczętuję naukę w moich uczniach i będę wyczekiwał Pana. Niech Bóg będzie uwielbiony za to, że jesteśmy w takim naprawdę niezwykłym, wielkim Bożym dziele pisani, że Bóg nas powołał do tego dzieła, powołał nas, że Bóg powołał nas, bo chciał nas wbudować na tym kamieniu węgielnym, buduje piękną świątynię, Kościół. I nas tam dojrzał, jak byliśmy jeszcze tam. I powołał nas. Niech będzie Bóg uwielbiony i niech pozwoli nam naprawdę żyć w bojaźni Bożej każdego dnia. Amen.